Cześć, witam was bardzo serdecznie już w piątym odcinku Zagrajmy w gierkę Stray. No i oczywiście ponownie powracamy do naszej kolejnej rozgrywki. Nie grałem w tę grę od dwóch tygodni. Pamiętam, że ostatnio jakiś kod musiałem wpisać. Zaraz wam powiem, gdzie ten kodzik, za tym obrazem, z tego co pamiętam, był. No i moi drodzy, tak, właśnie tu jest ten panel kodowy. I zobaczcie, ja generalnie przed odcinkiem dowiedziałem się, jaki jest kod, ponieważ tak szczerze to wcześniej totalnie nie wiedziałem, a kod trzeba było patrzeć po prostu na zegary. To jest dwa, pięć, jeden, jeden. Jak widzicie, działa, pasuje i otworzyły się sekretne tajemnicze drzwi. Musiałem po prostu na YouTubie sprawdzić w... właśnie przed nagraniem tego odcinka, dopiero co sprawdzia- sprawdzałem niedawno. No i moi drodzy, myślę, że możemy od razu lecieć dalej. Okej, czyli B dwanaście, B dwanaście od razu tłumaczy nam, co mówi Simus. Pierwszy raz widzę to pomieszczenie, nie mogę uwierzyć, że tak długo był w stanie je przede mną ukryć. Te plany muszą być związane z jego bronią przeciwko Zurkom. Tata zawsze bardzo strzegł swojej pracy. Powiedział mi, że jego broń jest teoretycznie sprawna, lecz wymaga wciąż przetestowania w terenie. Pewnego dnia opuścił slumsy i nigdy nie wrócił. Dobra, to zobaczymy. Ciekawe, co tu tak naprawdę mamy zrobić. Tu coś mamy do przetłumaczenia. Zobaczmy. Najnowsze wiadomości robotów. Zurki oficjalnie wymknęły się spod kontroli i poza, pożerają teraz metal. <clears throat> Dobra, zeskoczmy na dół z powrotem. To jeszcze ciekawe. O, mam tylko napój energetyczny. <laughs> Bandaż, chyba coś w tym stylu. No dobra, czyli mamy coś, słuchajcie, tu poszukać, nie? Co tu jest na górze? Jakieś pudełko, zrzućmy. Coś tu jest? Nie. W tym pudełku nic nie było. Kurczę, dobra, co tu jest? Stołek. Jakieś plany. Okej, zobaczmy. Projekt defluksora. Projekt podręczna broń świetlna, niski priorytet. Dobra, to chyba nas nie interesuje. Gdzie jeszcze możemy zajść? Tutaj. Co tu jest? Kolejne tłumaczenie. Obserwacje urocze, urocze odgłosy nie świadczą o przyjaznych zamiarach. Prastara bakteria z czasów ludzi pożera różne materiały, doskonały wzrok w ciemności, silne reakcje na ostre światło. Hmm. Gdzie się on tu patrzy teraz? Kurczę, co my mamy teraz tu zrobić? Proszę o B dwanaście o pomoc.
Musimy patrzeć za bronią jakąś do walki z urków. Może tam na górze, bo widzę, że tam jeszcze mamy jakieś pudełko do zrzucenia. Zrzućmy je po prostu. O! Też to jest uszkodzony nadajnik. Zebrałem. Okej. Nie wiem, pogadajmy z Simusem i mu to pokażmy może. Uszkodzony nadajnik. Poczekaj, ja to znam, to jego nadajnik. Tata używał zawsze tego nadajnika, aby mieć na mnie oko. Być może teraz pomoże nam odnaleźć jego. Nie mogę uwierzyć, że mój tata może jeszcze żyć. Tak bardzo za nim tęskniłem. Potrzebujesz broni na zurki, prawda? Mój tata na pewno zabrał jedną ze sobą. Musimy tylko naprawić nadajnik, abyśmy mogli go odnaleźć. Ktoś w slumsach powinien być w stanie pomóc. Chodź, otworzę ci te drzwi. <clears throat> No dobra. Zobaczymy, co tu będzie tak naprawdę. No, otwórzmy te drzwi. <laughs> Okej. Pięknie. Co my tu mamy dalej? A gdzie jest ten handlarz? To może jemu od razu dam tego energetyka. Ale nie wiem, gdzie on może być. To jakiś bezdomny żul. Ale ten żul nas tutaj nie obchodzi. Czy to jest handlarz? No na pewno nie. Teddy. Nie wiem. O co chodzi z tym Teddym? Dobra, co my teraz musimy zrobić? Aha. Mieszkańcom slumsów musimy chyba pokazać ten nadajnik. Poczekajcie, pokażmy nadajnik. Zapytaj w barze, tam będą coś wiedzieć. <clears throat> Bar. Tylko gdzie jest bar? Czekajcie chwilkę, gdzie jest bar? Czy bar to jest bar? Nie, to na pewno nie jest bar. A nie, czekajcie, ja wiem chyba, gdzie jest bar. To jest takie cyberpunkowe miasto. Lubię takie cyberpunkowe klimaty. To chyba jest bar. Tak. Momo jest. Pogadajmy z nim. Może ktoś w wiosce pomoże ci. Pytałeś w barze. Ale to jest bar chyba. Czekajcie, może Jacob. Jacob. Za piękny przy jednego, co naprawia takie rzeczy. Jest bardzo utalentowany. Cóż, zobaczysz. Ma na imię Elliot. Jego biuro jest na lewo stąd, nieopodal sklepiku, który prowadzi babcia. Jego drzwi oblepione są znakami. Okej, dzięki bardzo. Na lewo. Czyli tutaj, nie? Jego drzwi oblepione są znakami.
Poczekajcie, gdzie jest Elliot? Nie wiem, tędy? Tu coś jest. Nieopodal stąd na lewo. Jak się wchodzi? A to może tam na lewo. Czekajcie. Przetłumaczmy. O, babcia odzież. Babcia odzież, jestem w prawo, dobra. Czyli w prawo. Dzięki znak. Czyli to naprawdę trzeba będzie się za tym wszystkim rozglądać. To chyba. Nie? O, możemy podrapać to. O, otworzyło się. Czy tu jest w środku Elliot? Być może tu jest ta odzież. O. O, dobra, zamknął drzwi. Spotkaj. Ej, no nie można kliknąć przycisku na nim. Że tutaj coś jest. Jest, Elliot, znalazłem go. Czym mogę pomóc? O rany, ale rewelacyjny nadajnik. Poznaję ten model. To Tohima B R dwa tysiące. Za pomocą tego małego gadżetu można wyświetlić praktycznie wszystko. Mogę. Wiem, jak go naprawić, ale tak bardzo się trzęsę, że nie mogę nawet używać mojej klawiatury. Nie wiem, czy się rozchorowałem, czy coś takiego, ale nie jest mi lepiej. Nie jestem w stanie pracować przy takich dreszczach. Potrzebuję jakiś koc, zanim będę mógł naprawić twój nadajnik. Koc! Gdzie jest znaleźć mu cholera teraz ten koc? O, kanapy można podrapać. Tak? Można czy nie? Nie można. Można za to, słuchajcie, dywan podrapać, widzę. Skupmy się na szukaniu ko- O! Jest wspomnienia dla B dwa. Mamy, słuchajcie, wspomnienia oczywiście. To drzewo to cud nauki. To niezwykle, że, to niezwykłe, że ludzka pomysłowość pozwoliła na stworzenie roślin, które mogą obyć się bez światła słonecznego. Życie organiczne potrzebuje drzew do oczyszczenia powietrza w mieście. Roboty nie mają takich wymagań, a i tak opiekują się nimi. Tego życzyliby sobie ludzie. Dobra, więc kolejne, <clears throat> kolejne wspomnienie mamy w naszej kolekcji. Tylko teraz tak. Też możemy coś podrapać, ale nie teraz. Nie teraz, słuchajcie. O, radio możemy wyłączyć. Mamy znaleźć koc dla Eliota, ale gdzie jest? Zamówić u kogoś coś stosownego? A może u tego gościa tutaj, na dole? O, teraz możemy z nim pogadać dopiero. Elliot to hipochondryk, niewiele z nich już zostało. Przejął to od naszych przodków. Jeśli chcesz, żeby wrócił do pracy, przynieś mu jakieś ciuchy, to powinno go podbudować. Tylko pytanie, gdzie są te ubrania teraz dla Eliota? Hmm.
No jak potrafię, to automatycznie tutaj wstaje. Dobra, to tak. Prawdopodobnie musimy gdzieś ubrania znaleźć. Właśnie dla tego, nie od tego pytania, gdzie potrzeba czegoś. Okej, tylko gdzie mamy znaleźć jakieś coś <clears throat> ciepłego? O, potknął się przeze mnie gość. O, co ja tu mogę zrobić? Aha, mogę się tu otulić. O nią. Chodźcie. Możemy się otulić normalnie o, o robota. Chyba jest osiągnięcie związane z tym. Z tego co wiem. Jak się otulę pięć razy, nie? Ale to chyba o innych robotach. Każdego innego robota. Dobra. Hmm. Coś tu możemy co prawda przetłumaczyć. Babcia odzież, ale to właśnie niewiele nam daje. Ja słuchajcie, się trochę wspomogę. Zobaczę na, na YouTubie chwilę, jak to zrobić. Poczekajcie chwileczkę. <clears throat> Zaraz wam to pokażę. Tak, trzeba mieć ten elektryczny kabel właśnie dla tej babci. Tylko pytanie, gdzie go znaleźć? Bo ja, słuchajcie, totalnie nie wiem, gdzie znaleźć te elektryczne kable. Kurczę, i to będzie największym problemem w tej gierce chyba. Tak, trzeba iść do tego handlarza, słuchajcie. Tylko pytanie, gdzie jest ten handlarz teraz? Bo te slumsy są dosyć wielkie. Czy to jest handlarz? Chyba tak. A nie. Czekajcie, który to handlarz? Właśnie, właśnie nie wiem.
E, dobra. <clears throat> No to tak. Ja powinienem wiedzieć, gdzie znaleźć handlarza. To jest ta babcia, więc zapamiętajmy sobie tę lokację ogólnie. A tylko właśnie pytanie, czy znajdę tego handlarza. To to na pewno nie jest handlarz. Rico. To jest chyba początek lokacji, tak mi się wydaje. To jest chyba handlarz, nie? Nie. To niestety nie jest handlarz. Ale kurczę, ty gdzie, gdzie znaleźć handlarza, bo to jest początek lokacji. Może ten? To jest strażnik. Aha. Czyli ja chyba wiem, bo jak tu jest strażnik, hmm, to to... Poczekajcie, może ten? Ronin, Aniela, Johan. Czekajcie. A, to ten, dobra. Chyba. Charles. A nie, to nie jest handlarz. Kurde, ej, gdzie on jest? Zaraz na lewo jakby chyba od strażnika. To na pewno nie jest handlarz, tak mi się przynajmniej wydaje. Um. Na lewo od strażnika. O, piłka od kosza jest. Aha, było osiągnięcie z tym, tak? Zdobyłem, słuchajcie, osiągnięcie za wrzucenie piłki do kosza. Udało się, zobaczcie, ale to problem w tym, że to był kosz na śmieci, ale się udało. O, to jest handlarz. Dobra, w końcu go, słuchajcie, znalazłem. Azus. Dobra. Tak. No. Dlaczego? No przecież to jest napój energetyczny. O co chodzi? O, co to? Partytura? Partytura. Jedną puszkę, dobra. Dzięki, zdobyłem partyturę.
Ale nie wiem, co on mi teraz tak da. Gdzie mogę jeszcze znaleźć te puszki? Nie wiem ogólnie, słuchajcie, jak to właśnie mam <clears throat> zrobić. Co tu można zbadać? Trzy puszki? Ale ile? Super detergent spirytusowy. Gdzie znaleźć super detergent spirytusowy? Też muszę to, słuchajcie, znaleźć. Czekajcie chwilę. Nie no, nie wiem. Totalnie, słuchajcie, nie wiem tego. <clears throat> Naprawdę to chyba powinna być jakaś pralnia, w której znajdzie się ten detergent spirytusowy, ale pytanie, gdzie jest ta pralnia, słuchajcie. Pralnia. Słuchajcie, B dwanaście. W tej grze nie ma żadnej mapy. O, właśnie, pralnia samoobsługowa. Tu jest chyba pralnia, nie? Nie wiem, czy coś po dachu. Jeszcze tu kolejna piłka jakaś. Hmm. Ale nie, czekajcie. Właśnie być może prawdopodobnie. Hmm. Jezu. Tu jest chyba ta pralnia. Nie, poczekajcie, B dwanaście. Nie, no ja słuchajcie, tego dzisiaj nie zrobię, na pewno nie zrobię. No nie, tutaj piszę, że to jest bar, tak, ale totalnie nie. Totalnie nie wiem. E, może tu będzie na tych znakach napisane. Pralnia automatyczna. Tak, tu musi być pralnia. Na pewno tutaj jest ona. Czekajcie, tylko jak się do niej dostać?
O, to jest takie ciężkie teraz. Sobie to, słuchajcie, uświadomiłem, że to jest teraz taka ciężka gra. Naprawdę, nie da się po prostu jej zrobić już. No tak, zobaczcie. Chodzę właśnie sobie tutaj na górę. No i naprawdę... Nie wiem. Słuchajcie, jeśli wy wiecie, napiszcie mi proszę w komentarzach, jak się dostać do tej pralni. Chętnie przypnę serduszko i wasze metody wypróbuję w kolejnych odcinkach. Bo naprawdę nie mam... Ja mam serdecznie dosyć, bo nie mam w ogóle pojęcia, jak się dostać do tej pralni. Więc napiszcie mi serdecznie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.